Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Dzisiaj mamy wyjątkową noc, jedyną taką w roku. Jest to noc Kupały, inaczej noc świętojańska. Noc wielkich energii miłosnych, tak dawniej wierzono, ale też noc, która odcina symbolicznie wiosnę od lata, ponieważ dzisiaj, dzisiejszej nocy zaczyna się lato. Dlatego zadamy dzisiaj pytania yy, miłosne dla osób w związkach i dla osób nie w związkach, ewentualnie te osoby nie w związkach o inne sprawy, jeśli Was miłosne nie dotyczą albo nie, nie chcecie o nich za bardzo w tej chwili um, rozmyślać. I zapytamy każdy znak zodiaku, co być może warto zostawić wraz z, z zakończeniem się wiosny, a co ze sobą zabrać na dalszą drogę w lato. Zaczynamy od znaków ognia, baran, lew, strzelec. Teraz baran. Co baran może być może zostawić wraz z, z odejściem wiosny, a co ze sobą zabrać w dalszą drogę lata, w lato. Okay. Zostawić księżyc, zabrać dziesiątkę kielichów. W księżycu mówimy o jakichś iluzjach, o jakichś rzeczach, które są przed nami ukryte, o jakimś nieracjonalnym oglądzie spraw. I to należy zostawić, należy zejść może bardziej na ziemię, może trzeba porzucić jakąś naiwność w jakiejś sprawie. I to jest dla każdego baranka. A w lato wchodzimy w energii, oprócz szczęśliwego niebieskiego nieba, nic do szczęścia mi nie potrzeba, w dziesiątce kielichów chcemy czerpać z życia pełnymi garściami, na przykład moknąc w letnim deszczu. Teraz baranki w związkach i baranki nie w związkach. Baranki w związkach. Baranki w związkach wchodzą w lato w energii Króla Monet i w energii szóstki kielichów. W tych dwóch kartach mamy w jednej moc zarabiania pieniędzy, w drugiej moc cieszenia się drobiazgami i cieszenia się szczęśliwościami prostego dnia, prostego życia. O, tyle bym powiedziała. Teraz baranki pojedyncze. Baranki pojedyncze mają kartę świata, która się odwróciła.
I druga wypadła, ósemka mieczy. W karcie świata pewne etapy naszego życia się domykają, pewne rzeczy się kończą, po to, żebyśmy mogli rozpocząć nowy cykl. A w ósemce mieczy mamy porzucenie em, sytuacji, które nam szkodzą, porzucenie e, myślenia takiego fatalistycznego nie dam rady i mm, na nowo uwierzenie w siebie. Jakby ścieżka do tego gdzieś jest. Więc to by były barany. Dzięki. Teraz lew. Co lew być może zostawia wraz z odejściem wiosny, yy, odejściem wiosny, dobrze mówię. Piątka kielichów. A co lew yy, być może zabierze ze sobą w dalszą drogę, w lato, w drogę lata. Okej. W piątce kielichów mamy sytuację, kiedy ym, porzucamy rozpamiętywanie czegoś, co już nam nie służy, czegoś, czego nie ma w naszym życiu, co już być może jest w, leży w jakiejś dalekiej, dalekiej przeszłości, ale możemy gdzieś melancholijnie do tego gdzieś naszymi myślami ciągnąć i gdzieś się ku temu skłaniać i gdzieś się nurzać w tych rzeczach, które nie są już częścią naszej rzeczywistości i to porzucamy. Co lwy ze sobą zabierają w lato? Przebojowość, umiejętność w rycerzu mieczy, umiejętność kreowania swojej rzeczywistości, umiejętność chwalenia się, jak coś dobrego zrobimy, tylko przy tej karcie pamiętamy, żeby też przy okazji pochwalić innych. Teraz lwy w relacji, i coś miłosnego może. Jedna karta mi wypadła, oj, niemiłosna. Druga, drugie lwy. Okej, lwy w relacjach. W dziewiątce buław mają porzucić jakieś wewnętrzne demony, mają nie wyolbrzymiać istniejących problemów, mają y, uwierzyć w siebie i nie myśleć, że wilk jest taki straszny, jak go malują, że tak powiem. Każdy ma jakiegoś swojego wilka, jakiś temat, który gdzieś nas trapi. A w ósemce z kolei pucharów lwy mają nie rzucać wszystkiego na łapu capu, na przykład nie odchodzić nagle z pracy, nie zdecydować się na żadne gwałtowne zmiany, zastanowić się, czy w tym miejscu, w którym jesteś teraz w swoim życiu, czy jak to chcesz sobie coś pozmieniać, to żeby uważać, żeby no, próbować zmienić zawsze na lepsze, a nie żeby na przykład pogorszyć docelowo swoją sytuację. Lwy pojedyncze natomiast.
O, to mi się odwróciły, ale to powtórka jakaś była z kart. Lwy pojedyncze natomiast. Znowu jakaś mi się odwróciła. Momencik. No, skubana, no. A że jest tych kart aż siedemdziesiąt osiem. Ale bardzo ładna się odwróciła. Tylko że chciałabym je dobrze potasować. Dobrze. No to co, lwy pojedyncze? O, mam. To cię tu schowamy. Lwy pojedyncze natomiast. Co dla Was? Lwy pojedyncze. O, lwy pojedyncze mają giermka monet, czyli kartę przyjaźni, i gwiazdę, czyli kartę kreacji, błyszczenia, możliwości gdzieś jakieś finansowe być może, możliwości wzrostu jakiejś kreatywności, możliwości udzielania się towarzysko tego lata, może bardziej jakieś lwy pojedyncze bardziej wyjdą do ludzi, gdzieś się bardziej będą socjalizować, jak to się mówi. A w giermku monet mamy stawianie na przyjaźń, ale też, tak jak powiedziałam, możliwości rozwijania czegoś przy pieniądzu. Strzelce teraz. Drogie strzelce, co być może zostawicie wraz z odejściem, zakończeniem wiosny? Co być może strzelce zostawią? A co być może strzelce ze sobą zabiorą na dalszą drogę przez lato? Okej. Jakiś strzelec albo strzelczyczka zostawi jakieś w dziewiątce kielichów obżarstwo, jakieś nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, jakiś egoizm, jakaś niechęć do dzielenia się tutaj jest w tej energii, no i ewentualnie jakieś mocne postanowienie poprawy w jakiejś kwestii zdrowotnej albo dietetycznej. A co ze sobą strzelce zabiorą w lato? No asa monet zabiorą. Brama do, do kwitnąca różana, do ogrodu, w którym jest szczęście, w którym jest szczęśliwość taka, jakiej wy potrzebujecie, bo dla każdego szczęście jest czymś innym. Dla tych, którzy potrzebują pieniądza, to może być przyrost materialny, to może być dobrze kręcąca się w dłoni moneta. Teraz co strzelce w parach? Strzelce w parach.
Co dla Was na ten początek lata? Może miłosnego? U, nie wiem. Strzelce w parach mają e, unikać w siódemce mieczy jakichś niedomówień, białych kłamstw, e, jakichś e, rzeczy ukrywanych przez, przed partnerem, bo to może później wyjść na jaw. Uważać też na jakieś nieszczere osoby w Waszym otoczeniu, ewentualnie na kieszonkowca, na wszelkie takie rzeczy dotyczące utraty dóbr fizycznych, jakichś pieniędzy na przykład, albo jakiegoś dobytku, pilnować tego dobytku, zwłaszcza jak gdzieś wyjeżdżacie, bo w dwójce buław być może będziecie wyjeżdżać i na tym wyjeździe uważać, no i ubezpieczyć się na przykład przed tym wyjazdem. W dwójce buław szykujemy się do jakiejś zmiany w życiu, może jeszcze nie nastąpi latem, może wczesną jesienią, lub w dwójce buław wyjeżdżamy na wakacje i przed tymi wakacjami na przykład czytamy, e, czytamy jakieś fora, blogi, e, gdzieś jesteśmy na jakichś komunikatorach, rozmawiamy z ludźmi, którzy już byli w tym miejscu, sprawdzamy, co tam dobrego można zjeść, co dobrego pozwiedzać, radzimy się kogoś, kto zna tamtą kulturę, jeśli to jest inna kultura od naszej. Strzelce pojedyncze natomiast. Co dla Was na ten początek lata? Strzelce pojedyncze. Uuu. Okej. Okay. Ktoś może wparować z impetem do życia jakiegoś singla strzelca. To może być osoba ze znaków powietrznych, bliźnięta, waga, wodnik, ale niekoniecznie, lub też osoba, która będzie potrafiła nawinąć makaron na uszy. W tym niestety mogą być to osoby, które będą chciały nam się do życia tylko przelotnie wpakować, bo w trójce mieczy mamy niestety możliwość, że nie jesteście jedyną kobietą albo jedy-, nie jedynym mężczyzną w tej układance, czyli mamy niestety miłosny trójkąt. Więc teraz pytanie, czy ktoś tak chce, no to będzie tak mieć, ale jak ktoś tak nie chce, to niech po prostu na to uważa. Dzięki, strzelce. Teraz wężowniki. Kto nie wie, o co chodzi, zapraszam do poprzednich czytań dla wężownika. Tam na początku opowiadamy sobie o tym. W komentarzach też o tym gadamy. Zdarzyły się komentarze, gdzie widzowie i widzki się bardzo udzielili w kwestii wężownika. Poszukajcie, proszę. Wężownik, co zostawia być może wraz z zakończeniem wiosny?
A, a co być może wężownik zabiera ze sobą w dalszą drogę w, w, wraz z nadejściem lata. W dwójce kielichów jakiś wężownik być może zostawia jakąś umowę, być może nie zawiera jakiejś umowy, nie przedłuża jakiejś umowy, nie, nie dochodzi do jakiegoś porozumienia lub też nie, właśnie nie przedłuża tej umowy. A co nowego? Albo co kontynuuje? W karcie gwiazdy wężownik stawia na siebie, wierzy w siebie, jest świadom, świadoma siebie, akceptuje siebie. Może ta akceptacja gdzieś wraca, jeśli jej nie było wcześniej, w tym akceptacja swojego ciała, swoich jakichś niedoskonałości, które też można zaakceptować. I mamy tutaj też możliwość, no płodność mamy w tej karcie, więc też mamy możliwość zachodzenia w ciążę lub też płodzenia potomstwa. Wężowniki w parach natomiast, co dla Was? Wężowniki w parach. O, drugi raz wyszła karta dzisiaj. W ósemce mieczy uważamy na to, żeby samej samemu się nie ograniczać na poziomie swojej głowy, żeby nie robić sobie takiej klatki w głowie, nie dam rady, nie zrobię, nie uda się, nie da się, nieprawda, wszystko się da, tylko pytanie, jaką to ma cenę. W giermku buław natomiast jakiś wężownik albo wężowniczka w swojej relacji może wrócić żar, ogień do, do syp- waszej sypialni. Możecie chcieć się na nowo poznawać ze swoją osobą, możecie wyjeżdżać na wakacje, mamy tutaj też wyjazd wakacyjny, ewentualnie jakieś obce kultury, też tu akurat jakieś mamy piramidy na tej karcie, więc może jakiś kraj ciepły, kraj z inną kompletnie kulturą niż na przykład ta, która, z której ja się wywodzę, czyli z Polski. No i mamy chęć zgłębiania wiedzy, poznawania, eksploracji. Wężowniki pojedynczo natomiast. Co dla Was? W Królu Kielichów nie boimy się okazywania uczuć, nie okazywa-, nie okazywania osobom, na których nam zależy, niekoniecznie w relacjach romantycznych. To jest czułość, miłość, serdeczność, wielka uczuciowość, ale też świadomość swoich emocji, która jest też kluczowa w rozumieniu samej samego siebie. A w ósemce monet może latem będzie więcej czasu, może dlatego, że dni coraz, e, no, powiedziałabym coraz dłuższe, chociaż latem będą coraz krótsze, ale za to piękne, długie wieczory, więc może nawet jak będziecie w pracy latem, to po pracy będzie na tyle jeszcze piękny wieczór, że będzie czas na rozwijanie w ósemce monet jakiegoś hobby, jakiegoś zajęcia, które nam przynosi ogromną satysfakcję i wynika z naszej wiedzy, doświadczenia, z jakiegoś fachu w ręku, jakiegoś skillsa. Dzięki wężowniki. Teraz skorpion. Zapraszam skorpiony.
Skorpion. Co skorpion być może zostawia za sobą wraz z odejściem wiosny, zakończeniem wiosny? O, ktoś zostawia romans, ktoś zostawia jakiś hałas, pośpiech, jakieś zamieszanie, może stawia bardziej na wyluzowanie, kończy się jakieś załatwianie mnóstwa rzeczy. A co nowego albo co kontynuujemy latem? W Królu Buław jesteśmy bardzo świadomi swoich emocji, stawiamy na asertywne pokazanie swojego stanowiska, potrafimy walczyć o to swoje stanowisko, ale nie żadną bronią, tylko argumentacją. Wierzymy w to, co mówimy, wiemy, jak to, jak to powiedzieć, wiemy komu i jak to powiedzieć, zachowujemy właściwe granice w relacjach z ludźmi, jesteśmy bliscy dla bliskich, dla innych niekoniecznie. Teraz skorpiony w relacjach, co dla Was? Skorpiony w relacjach. Dziewiątka mieczy i dwójka mieczy, czyli dużo mieczy. Skorpiony w relacjach mają być może odpowiedzieć sobie na jakieś ważne pytania i mają sobie odpowiedzieć na nie za dnia, ani w nocy, bo jak za dnia te sobie nie odpowiecie, to w nocy będzie Was ta nierozwiązana sprawa albo wybór między dwoma, jakimiś dwoma drogami życiowymi, sprawami, osobami męczyć. Chociaż mówię dla osób w relacjach, więc może to jest, nie wiem, zostać w starej pracy czy nie zostawać i może być tak, że kogoś to będzie męczyć i ktoś się będzie przez to na przykład gorzej nawet sypiać. Będzie jakaś kwestia wymagająca zaadresowania. Natomiast skorpiony, które nie są w relacji, co dla Was? Skorpiony, które nie są w relacji, mają tą samą kartę co wężownik, który nie jest w relacji. Może sobie razem będziecie rozwijać hobby z jakimś skorpionem, z jakimś wężownikiem skorpiony. Bo tutaj w ósemce monet mamy jakieś hobby, czyli może się spotkacie na jakimś czymś wspólnie robionym razem. Ludzie mają różne hobby, którym się dzielą, na przykład w internecie. Jakieś pasje za dużo. I jeszcze jedna karta dla skorpiona pojedynczego. W dziesiątce buław jakiś skorpion powie dość i być może tupnie nóżką i powie, że już dalej nie chce, żeby tak było. Może to dotyczyć jakichś kwestii przy pracy, kwestii finansowych. Może być y, powiedzenie sobie, ja zasługuję na więcej i co dalej z tym się robi. Zazwyczaj albo się załamujemy, jak już mamy dość, albo jak już przejdziemy ten moment załamania, to coś z tym później robimy. A co wy z tym zrobicie, to tylko wy wiecie. Teraz raki. Raki są już urodzinowe bodajże. Może jest już jakiś rak dziś, który ma urodziny, więc najlepszego raki.
Co rak za sobą zostawia? Być może jakiś przestój zostawia w wisielcu, zostawia jakąś pauzę, zostawia jakieś przekminianie jakiegoś tematu, myślenie za dużo o czymś. A co nowego albo kontynuacja. Niestety <laughs> z jednej strony był wisielec, czyli zostawiliście, potrzebowaliście czasu do namysłu, a niestety jakiś raczek może za bardzo się czymś zadręczać, może być w pułapce swojej własnej głowy, bo być może nic strasznego się takiego nie dzieje, a nawet jak się dzieje, to zawsze może być gorzej, jeśli to jakkolwiek kogokolwiek pocieszy, ale nie należy myśleć, ja nie dam rady, bo od samego myślenia niestety dzieją się też rzeczy. Od myślenia pozytywnego też się dzieją rzeczy, więc jeśli ktoś myśli negatywnie, to trzeba to natychmiast zmienić. Wiecie, nawet stojąc przed lustrem, jak się człowiek sam do siebie uśmiechnie, to podobno nasz mózg jest tak głupi, że od razu czujemy się autentycznie od razu bardziej szczęśliwi. Więc spróbujcie sami, sami siebie, same siebie e, trochę wmanewrować w myślenie pozytywne i to być może pomoże. Raki w relacji, co dla Was? Raki w relacji. No, trzeci raz karta hobby. Świetnie. Raki w relacji w karcie umiarkowania stawiają na stabilność we wszystkich ważnych dziedzinach życia, równowagę pomiędzy życiem a pracą, taki chill wakacyjny bym powiedziała. Nawet jak chodzą do pracy, to na chillu. A w ósemce monet po godzinach coś sobie dłubią, coś sobie majsterkują, nie wiem, auta naprawiają, produkują wazony, różne rzeczy im przychodzą do głowy i może być z tego pieniądz, ale niekoniecznie. Może to być hobby, które po prostu jest czymś sprawiającym nam przyjemność. Raki pojedyncze mają rydwan i mają czwórkę monet. Jakiś rak pojedynczy może się wdać w latem w romans, ale może to być w czwórce monet z osobą, która jest jedna w tej relacji z innego kręgu, że tak powiem, finansowego, czyli z innej warstwy społecznej. Niby tego nie ma, ale na przykład jeśli by się okazało, że jedna osoba w tej relacji ma dużo więcej pieniędzy, to może się ta druga osoba martwić i być może rozwiązaniem zawsze jest na początek porozmawianie po prostu o tym, czy to potencjalnie jest przeszkodą do budowania w rela- relacji, czy te osoby mogą się ze sobą porozumieć. Dzięki, raki. Teraz ryby.
Co dla rybek? Co rybki ze sobą być może, za sobą być może zostawiają wraz z odejściem wiosny? A co rybki ze sobą być może zabierają albo zaczynają wraz z nadejściem lata? Ok. Rybki zostawiają e, siedzenie i narzekanie w czwórce kielichów, zbytnie zamartwianie się. Rybki być może zostawiają niecierpliwienie się czymś, co uważacie, że być może powinno już dawno być obecne w waszym życiu, a z jakiegoś powodu jeszcze się nie materializuje i wrzucają na luz. Starają się skupiać nad tym obszarem, na który mają wpływ, a nie nad tym, co by chciały. Czyli myślenie życzeniowe gdzieś trochę odstawiamy, ale staramy się oczywiście myśleć pozytywnie. Rybki natomiast w lato niektóre mogą wchodzić z energią taką buńczuczną w ósemce kielichów. A co by było, gdybym ja tam na, po drugiej stronie rzeki była, a tam trawa zieleńsza, a sobie rzucę pracę, a sobie zmienię partnera. Jeśli coś takiego rybkom by chodziło po głowie, to warto sprawdzić, czy ta trawa na pewno jest po tej drugiej stronie rzeki tak zielona, jak nam się wydaje z daleka. Porządnie temat naświetlić, dowiedzieć jak najwięcej, bo może to nie być zmienianie rzeczy na lepsze, niekoniecznie. Teraz rybki w parze. Rybki w relacji. Co dla Was? Super, super. Arcykapłan i król kielichów. Arcykapłan to karta małżeństwa, więc może jeśli jesteś rybką zamężną, żonatą albo w długiej relacji, to może być takie porozumienie na poziomie duchowym albo ślub kościelny, czyli wspólnota waszych interesów, wspólnota taka na poziomie, że mamy coś ze sobą wspólnego, wspólne poglądy, jakby zbieżne, pewnie nie, nie zawsze, ale w wielu kwestiach jakby coś więcej nas ze sobą łączy niż tylko na przykład pasja miłosna. A jednocześnie u rybek w relacji, a propos pasji miłosnej, w Królu Buław może być bardzo dużo pasji, czyli może być bardzo duża satysfakcja z, relak- z relacji wynikająca z takiego dopełnienia się sfery intymności i sfery e, takiej uczuciowości gdzieś na wyższych rejestrach, duchowości nawet razem w związku, więc bardzo pięknie. A rybki pojedyncze, co dla Was? Rybki pojedyncze w piątce monet mają szansę wyjścia z jakiegoś stanu z no, mniejszego zdrowia niż większego, z jakichś smutków, z jakichś trosk, z jakichś niedogodności i jest nadzieja na to, że będą to sprawy dość takie tymczasowe, przemijające, albo ktoś wraca do zdrowia na przykład po jakiejś chorobie, albo po jakiejś operacji, po jakimś zabiegu i idzie wszystko ku lepszemu, a w siódemce monet rybki mogą mieć potencjał do zwiększania przychodów materialnych, no i mają też się nie przepracowywać, bo tutaj mamy osobę, która bardzo ciężko pracuje, która widzi efekty tej swojej pracy, ale ta osoba jednocześnie jest zbyt zmęczona, żeby się cieszyć tą swoją pracą, tymi efektami swojej pracy i na to rybki powinny uważać. Dzięki rybki, to wszystko. Jeśli w tym czytaniu nie znalazłaś, nie znalazłeś swojego znaku, to znaczy, że Twoje znaki są w drugiej części tego czytania na Noc Kupały. Trzymajcie się ciepło i pa pa.